Ojciec Rafał Sztejka, dyrektor redakcji katolickiej TVP. Pan Piotr Radziszewski, dyrektor programu pierwszego TVP. Ksiądz Dariusz Marczak, dyrektor Caritas Diecezji Warszawsko-Praskiej. Ksiądz Marek Gancarczyk, redaktor naczelny tygodnika Gość Niedzielny. Pani Ewa Czaczkowska, publicystka. Ksiądz profesor Stanisław Dziekoński, jego magnificencja, rektor Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego. Darczyńca. Drodzy Państwo, czas poznać instytucje i osoby nominowane w kategorii Darczyńca Caritas. Nominacje do nagrody Ubi Caritas przedstawiane są przez Caritas Diecezjalną lub Caritas Polska. Przedstawicieli nominowanych instytucji oraz nominowane osoby zapraszam na scenę. Pan Grzegorz Kazimierczak, nominowany przez Caritas Diecezji Siedleckiej. Pan Grzegorz Kazimierczak. Panie dyrektorze, proszę o wręczenie nominacji. Prosimy bardzo. Tak, bardzo prosimy. Dobrze. Pan Grzegorz jest chory na antybiotyku. Tak. Drodzy Państwo, proszę, proszę zostać, proszę zostać jeszcze, dobrze? Proszę zostać. Piekarnie, cukiernie Putka, nominowane przez Caritas Archidiecezji Warszawskiej. Przedstawiciela piekarni cukiernika Putka nie ma niestety dziś z nami, ale prosimy o brawa. Z radością informujemy, że w kategorii Darczyńca Caritas nagroda główna w postaci statuetki świętej Faustyny została przyznana piekarni AS Jolanty Uberman i Andrzeja Cach, nominowanej przez Caritas Przemyską. Są Państwo z nami? Zapraszamy serdecznie. Prosimy bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, od kilku lat firma pani Jolanty Uberman i Andrzeja Cach z Kraczkowej koło Łańcuta wspiera ogólnodiecezjalne dzieła Caritas oraz parafialne akcje charytatywne. Bezpłatnie przekazuje chleb, wspiera liczne akcje organizowane przez Caritas i współorganizuje pikniki Caritas. Właściciele piekarni AS przyczyniają się do zorganizowania wigilii dla 800 samotnych i bezdomnych osób. Każdego roku podczas organizacji akcji Tornister Pełen Uśmiechów piekarnia AS przekazuje pieczywo dla około 5000 dzieci. Właściciele piekarni wspierają organizację Spartakiady dla 450 niepełnosprawnych osób. Przekazywali również swoje produkty dla powodzian. Drodzy Państwo, prosimy teraz.
Prosimy o kilka zdań, może tutaj będzie łatwiej. Proszę bardzo.
Ubi Caritas. Miłość.
Bliziutko mikrofonu, proszę.
Bliżej. <laughs> Miłość jest wszystkim, początkiem i końcem, celem i źródłem. Jest wokół nas w darczyńcach i obdarowywanych na równi. Dzielmy się nią jak chlebem, każdego dnia z miłości do ludzi, do Boga. Dziękujemy bardzo wszystkim, którzy nam pomagają pomagać potrzebującym, zwłaszcza księdzu Słowikowi i księdzu Arturowi. Dziękujemy bardzo za tą nagrodę.
Prosimy jeszcze do wspólnego zdjęcia. Poprosimy jeszcze, panie dyrektorze, poprosimy do wspólnego zdjęcia z państwem. Dziękujemy bardzo, dziękuję państwu. Szanowni Państwo, teraz będzie następna prezentacja. Prosimy o prezentację graficzną.